Siemanko, z tej strony Bartolini, dzisiaj wam pokażę, co jest nowego The Legends of Notch, jakie są dodane rzeczy. Tak, wszystkie rzeczy dodane do skrzyni, są nowe rzeczy, znaczy stroje. Już wam pokazuję wszystko po kolei, żeby było widoczne. Czyli było jak na ostatnim filmiku, że pisaliście mi, żebym mówił, żebym wam pokazał co i jak. I wszystko miało być naprawdę na tabliczkach, tu się okazało, że w tym w ogóle nie ma tutaj tabliczek. Teraz kolejny pokazuję. To oczywiście nie są wszystkie, to jest normalny strój, już więcej do nich rzeczy chyba nie można zrobić, ale jeśli chcecie, to mogę popróbować i pokazać, jak się wszystkie te rzeczy robi. Piszcie mi komentarze, oczywiście dawajcie łapki, suby. Dobra, kolejny pokazuję. A to nie, to wypada, to tu się nie liczy, to już też pokazuję wszystko. To jest ręce na manę, Helta, okej. Tamty jestem ciekaw, bo wszystkiego nie oglądałem. Aha, jeszcze wam nie pokażę. Jest tak, expa, możemy się expić. Mamy manę, różdżki, nie tylko, to jeszcze zaraz wam pokażę. Mamy kasę. I jeszcze co mamy? Zaraz zobaczymy. Dobra, gdzieś się zaczyna. Tak, to się już tu zaczyna. Są inne w ogóle miecze. Wszystko mogę pokazać, jak to się robi, ale oczywiście piszcie komentarze. Wszystko to pokazuję. To już chyba normalnie każdy wie, jak to zrobić. A to jest bardzo fajne. To wam powiem, jak mi napiszecie coś fajnego w komentarzu, dacie łapkę i subka. To wszystko mam podane. Naprawdę podoba mi się. W kolejnym odcinku już będziemy grać normalnie w Survivala na tym. Wszystko będzie tak, myślę, że z 15 albo 11, 12 odcinków będzie z tego. To jest naprawdę, o, to jest najbardziej mi się podoba. Mieczyki mogą być. Żeby mieć taki mieczyk na survivalu, to ohoho. Niektóre są jeszcze niewidoczne, bo jest dopracowany mod. No dopiero co wyszedł.
Oczywiście podam, skąd wziąć moda i wszystko będzie podane. Ale te wszystkie mody to się znajdują na Minecraft by Zyczu. Tam w ogóle już wszystko na Minecraft 1.7 jest. 1.4, 1.6.4 oczywiście. No. Też, no dobra. Water Dragons. Teraz zacznę różdżki. Się przydaje bardzo. Osadników w ogóle nic mi, w ogóle tutaj nic nie można sprzedawać, osadnikom nic. Tylko że za to są inne rzeczy, to można dać sobie dzień za kasę. I naprawdę bardzo fajne są nowe stworki, których nie możemy niestety spełnić, a bardzo chciałem wam pokazać. Jeszcze dokładnie jestem pewien, do czego są te młoty, ale mam nadzieję, myślę, że to jest do ataku, ale sprawdzę. Ale widzę damage, to nic nie daje, to chyba nie będzie do ataku. Więc wszystko posprawdzę na internecie, wszystko wam powiem, jeśli oczywiście będziecie chcieli. No. Co by tu jeszcze? A to już widzieliście. No, to już widzieliście, jeszcze tu są inne miecze. No i to myślę, że to wszystko. Jeszcze sobie popatrzcie, to fajnie wygląda. No. Miecików naprawdę sporo dodano i różdżek. Te medaliony nawet fajne są. Okej. Teraz byśmy polecieli... Aha, już wiem gdzie. Wezmę sobie tylko troszkę monet. Monet naprawdę bardzo łatwo. 16 monet mi padło nawet z jednego stworka. Dobra, już mamy 31 monet. O, to na przykład mamy jednego stworka. Weźmiemy jakiś sobie mieczyk. Wezmę najlepszy spróbujemy. Który to zabiera? O tego. To będzie. Co to się stało? Okej. Nie wiem, o co chodzi, ale dobra. No jak widzicie, miałem 31 monet, też mam 42, więc jest różnica. Jak szybko można bić kasy. I teraz lecimy. Już wam zademonstrować, jak się wszystko sprzedaje i nie tylko. Jak widzimy, mamy mapkę. I możemy też polepszać swoje rzeczy. Manę, o jak widzimy, życie sobie powiększyłem. I manę, co tu jeszcze, damage, speeda. I tutaj możemy posprawdzać, ile na co mamy, jaki level, jaki bonus mamy na różne itemki. I tutaj, tak, tu. Ok.
Jeszcze wam jedną rzecz pokażę. Coś fajnego naprawdę. To było tak, to zombiak. Patrzcie, jaki fajny zombie. Normalnie subcio. Sama. Okej, to gdzieś był port tutaj. Gdzieś ten gościu tu był. O, tu jest. Dobra. No i do tego gościa sobie coś to. No i za to, że zapłaciliśmy, dostaliśmy. Teraz sobie popatrz, może co to dodaje. Chwilę. Co to jest? Aha, okej. Dobra. No. No. W tym odcinku byłoby już to na tyle. Zapraszam oczywiście na survival z tego, który się odbędzie już niebawem. To dzięki i cześć. Cześć, cześć, cześć.